PEGI 18.
Jeszcze moment.
Spoko, nie żeby w tym mieście coś się działo.
No właśnie. Nikt nie wie, co się dzieje i musimy to udokumentować.
Chcesz wiedzieć, co zaszło tamtej nocy, tak?
Uuu, jakiś ty zagadkowy, Jacob.
Zwykła robota. Bellwether kazał nam coś znaleźć i zatrzeć ślady.
Bellwether?
Prywatna firma wojskowa. O nic nie pytasz i niczego ci nie mówią. Ale coś urządziło na nas zasadzkę. I teraz ten stwór nie daje mi spokoju.
Ma jakieś imię?
Chyba pora kończyć, Dev. Widzę fanklub wampirów.
Snajper! Uwaga!
Ostrożnie.
Zniknął!
Słodkich snów.
Nigdzie go nie ma! Ani śladu!
Ostatni. Ech, zapracuj na karmę, ptasi muszczku. W porządku. Sprawdźmy, o co to całe zamieszanie.